Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt w horoskopie na październik 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, moi drodzy, nie przedłużamy, tylko patrzymy od razu tutaj, cóż dla zodiakalnych bliźniąt na październik. Bliźnięta i październik. Zobaczmy. Bliźnięta. Bliźnięta i październik. Jakie tutaj będą dla Was <clears throat> energie? Ogólna energia miesiąca. Popatrzmy, bliźnięta. Czas transformacji, czas zmian. Będzie to dla Was istotny miesiąc. Miesiąc, w którym wiele rzeczy definitywnie zakończy się w Waszym życiu. Zakończy się definitywnie, dlatego że już po prostu więcej do Was nie wróci. I to wcale nie musi być nic złego, ponieważ niektóre zmiany i niektóre zakończenia są wręcz przeciwnie, są zbawienne. Ogólna energia miesiąca poprzez zamknięcie pewnych furtek, pewnych drzwi pozwoli Wam na poczucie ulgi, na to, że Wy właśnie poczujecie taką błogość, że pewne sprawy, które były dla Was męczące, w tym miesiącu po prostu się zakończą. Miesiąc zmian, miesiąc transformacji i takiego czystego spojrzenia na swoje życie. Zobaczmy, co może zodiakalnym bliźniętom poprzeszkadzać w tym miesiącu. Co Wam może poprzeszkadzać w tym miesiącu? Co Wam może poprzeszkadzać? No, los Wam może troszkę poprzeszkadzać. Los może rzucać Wam kłody pod nogi, różnego rodzaju niespodziewane sytuacje. Tak czy inaczej powinniście uważać. Też jak będziecie się przemieszczać, czy to samochodem sami będziecie prowadzić, czy jakimiś innymi tutaj środkami transportu, to uważajcie, aby nie doszło do jakiejś nieprzyjemnej sytuacji. Ogólnie może być w tym miesiącu tak, że pewne sprawy będą Was troszkę męczyły, troszkę dręczyły, ale one nie będą zależne od Was. Ale myślę, że Ostatecznie i tak wszystko wyjdzie na waszą korzyść, chociaż zanim do tego dojdzie, możecie się troszkę namęczyć. To się tu pokazuje. Zobaczmy, jakie są tutaj głębsze uwarunkowania tego wszystkiego, zakorzenienie, podstawa tego czytania. Ach, idą do was zmiany, dlatego że wy przejęliście bądź przejmiecie dopiero w październiku kontrolę nad swoim życiem. Złapiecie tego przysłowiowego byka za rogi i postanowicie właśnie przejąć tę kontrolę. Macie czyste intencje w tym wszystkim, także wszystko jest tutaj w porządku. Niemniej jednak wy od dłuższego czasu pracowaliście nad tym, aby przejąć inicjatywę nad swoim życiem, przejąć kontrolę nad swoim życiem i zwiększyć pewność siebie, gdyż wy jesteście w środku naprawdę silni, tylko musicie tę siłę wydobyć na zewnątrz, bo tutaj w głębokich korzeniach tego czytania jest karta mocy, która mówi właśnie o wewnętrznej sile. Tylko dobrze byłoby, abyście wy w tym miesiącu tę siłę pokazali światu zewnętrznemu. I wtedy moglibyście naprawdę wiele wygrać, wiele uzyskać. Zobaczmy, co dostaniecie od losu w tym miesiącu, bliźnięta. Co niektóre bliźnięta otrzymają w tym miesiącu od losu mężczyznę. To tutaj szczególnie dla osób singli, które szukają partnera. Możecie poznać w tym miesiącu mężczyznę spod wodnego znaku zodiaku. Prawdopodobnie wodny znak zodiaku to ryby, skorpion lub rak. W ogóle taki mężczyzna w tym miesiącu może być ważny i istotny w waszym życiu. Ale też taki mężczyzna ciepły, kochający, życzliwy może pojawić się na waszej drodze życia w październiku. Zobaczmy, co w tym miesiącu odchodzi do przeszłości, z czym trzeba będzie się pożegnać. Z pewnymi sprawami związanymi z domem, z mieszkaniem bądź z rodziną. Trzeba będzie po prostu definitywnie zakończyć tego typu sprawy. Jeżeli mieliście jakieś problemy związane z nieruchomością, czy też chcieliście sprzedać jakąś działkę, jakiś dom, jakieś mieszkanie, jakąś nieruchomość, to wam się w tym miesiącu uda to sprzedać i zostawicie to po prostu za sobą. Natomiast jeżeli w waszym życiu były jakieś konflikty rodzinne, no to uważam, że one też w tym miesiącu się po prostu uspokoją i więcej harmonii i spokoju zostanie wprowadzonych do waszego życia.
Załatwianie pewnych spraw związanych z rodziną bądź z domem, jako z dobrem materialnym, tak, majątkiem nieruchomym, zostawicie w tym miesiącu za sobą i z sukcesem załatwicie te sprawy. Zobaczmy, jaka energia do Was przychodzi w tym miesiącu. Pięknie. Nowy potencjał, nowe możliwości. Po raz kolejny widzę tutaj złapanie byka za rogi i przejęcie inicjatywy nad swoim życiem, tak? Fantastycznie, moi drodzy. Nowe możliwości zawodowe, finansowe, uczuciowe, regeneracja zdrowotna też mi się tutaj pokazuje. Jeżeli wy mieliście jakieś problemy zdrowotne, to ja tutaj widzę regenerację. Szansa na podjęcie nowej pracy, szansa na poprawę sytuacji zawodowo-finansowej, możliwość poznania mężczyzny do związku długoterminowego. Zobaczmy, jakie jest wasze podejście do tego miesiąca. Ach, no wy tutaj podchodzicie ciężko do tego miesiąca. Po raz kolejny widzę tutaj transformację. Dużo zmian, dużo transformacji. No będziecie musieli, czy chcecie, czy nie chcecie, drogie bliźnięta, z czymś się definitywnie pożegnać. Tak jak mówię, pożegnania no nigdy nie są łatwe, ale przynoszą często gęsto ulgę. I ja tutaj widzę, że wam też przyniesie to ulgę, tylko żebyście wy chcieli działać, żebyście wy chcieli nowego, gdyż los wam wiele da. Los naprawdę wiele będzie wam oferował. Tylko wy nie możecie przyjmować pasywnej pozycji, biernej pozycji. I nawet jeżeli nie będziecie mieli siły, gdyż mogą być w tym miesiącu takie dni, że wy po prostu będziecie czuli się dobici, a co niektórzy psychicznie będą się źle czuć, a co niektórzy będą się źle czuć przez kręgosłup, że kręgosłup będzie co niektóre bliźnięta tak dobijał, że nawet nie będziecie mogli wstać z łóżka, co niektórzy. Oczywiście parę osób, które ogląda ten film, nie wszyscy. Tak czy inaczej, no wasze podejście też jest tutaj skierowane na kończenie pewnych spraw. No i tutaj los też da wam możliwość kończenia pewnych spraw, gdyż tutaj już w waszym życiu w niektórych sferach za dużo się zadziało. Tutaj już nie da się pomóc, nie da się ratować. Tutaj trzeba po prostu definitywnie odciąć i zakończyć. I wy sobie doskonale zdajecie z tego sprawę, tylko czy wy to będziecie potrafili zrobić?
Zobaczmy, jakie jest podejście waszego otoczenia do was. No, otoczenie tutaj będzie troszkę takie męczące w niektórych chwilach. Ja mam pokazane jakieś kłótnie, ja mam pokazane jakieś konflikty, które będą tutaj spowodowane różnicą zdań. Możecie się z kimś pokłócić z waszego otoczenia, czy też z waszej rodziny, przez to, że będziecie różnili się zdaniami. No pamiętajcie, nigdy nie warto kłócić się o takie tematy jak polityka czy religia, no bo wiecie, to są bardzo delikatne i drażliwe tematy. No ale ja mam pokazane, że wasze otoczenie może was tutaj atakować w tym miesiącu i co niektóre bliźnięta poczują się przez swoje najbliższe otoczenie atakowane. I przez to, że wy będziecie czuły się takie atakowane, będzie bardzo napięta atmosfera w powietrzu. Można nawet powiedzieć, że taka wojna w powietrzu. Jaka jest rada dla bliźniąt na ten miesiąc? Radą dla was na ten miesiąc, moje drogie bliźnięta, jest to, abyście były sprytne. Abyście były sprytne. Sprytem możecie wiele osiągnąć. Ja nie mówię tutaj, żebyście kradły, oszukiwały, czy coś w tym stylu, gdyż to absolutnie nie o to chodzi, ale jeżeli wy sprytnie załatwicie pewne sprawy, obejdziecie je naokoło, to otrzymacie lepsze rezultaty. Także bliźnięta potrafią kombinować, wy jesteście sprytne, także możecie wykorzystać ten swój potencjał w postaci sprytu, aby załatwić w październiku pewne sprawy na waszą korzyść. Jaki jest wynik, rezultat, podsumowanie tego miesiąca? Bardzo ładnie. Po raz kolejny nowe możliwości, szczególnie jeżeli chodzi o pracę i o finanse. Uda wam się otrzymać nową pracę, uda wam się zmienić pracę. Jest tutaj szansa na to, aby zarobić jakieś dodatkowe pieniądze, które będą dla was zadowalające. Nowa ścieżka, nowe możliwości w tym miesiącu mi się dla was pokazują. No tutaj szczególnie dla osób, które szukają pracy bądź jakiegoś dodatkowego źródła dochodu, będzie to szczególnie dla was tutaj możliwe. Szansa na rozwój zawodowo-finansowy, ale jeżeli chcecie coś większego sprzedać lub kupić, to również wam się to w tym miesiącu, moi drodzy, uda. Ślicznie dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie serduszko w komentarzu, aby poszerzać energię miłości. Jeżeli ktoś potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu, a ja tymczasem życzę wam wszystkiego dobrego i udanego miesiąca. Pozdrawiam.